Celestyna Grzebyta, dzień dobry. Od jutra stopniowo będzie robiło się coraz chłodniej. W weekend w wielu miejscach termometry pokażą zaledwie osiemnaście dziewiętnaście stopni. Zimne mają być też noce. Ta najbliższa zapowiada się z temperaturą od sześciu stopni na Podlasiu do czternastu na Podkarpaciu. Miejscami przy wschodniej granicy oraz na krańcach południowo-wschodnich może słabo popadać deszcz. Na Podlasiu i Polesiu Lubelskim niewykluczone pojedyncze burze. Z kolei na północy mogą utworzyć się krótkotrwałe mgły. Jutro w najcieplejszym momencie dnia prognozujemy od zaledwie dziewiętnastu stopni na Pomorzu Gdańskim do dwudziestu czterech na Mazowszu i Śląsku. Na południowym wschodzie i południu będzie pochmurno z większymi przejaśnieniami. Na takim obszarze od Roztocza i Podkarpacia przez Małopolskę po Górny Śląsk i południową część Dolnego Śląska wystąpią opady deszczu, na południowym wschodzie mocniejsze. Miejscami możliwe są też burze. Na pozostałym obszarze będzie sporo słońca, jedynie na wybrzeżu chwilami może się chmurzyć i słabo popadać. Ciśnienie trochę wzrośnie, wiatr na ogół słaby, jedynie w czasie ewentualnych burz możliwe są silniejsze porywy do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. W piątek i sobotę chłodno, wietrznie, no i miejscami, zwłaszcza na północy, popada deszcz. Szczegółowa prognoza oczywiście po godzinie dwudziestej. Do zobaczenia.